W laboratorium DailyTech wita Was dzisiaj Paweł Iwaniuk. Dzisiaj w ramach testów czytnika eClicto wspólnie z moim pomocnikiem, którego widzieliście przed chwilą, Sancho Pansą, dokonamy testów wydajności i szybkości działania czytnika eClicto. Testy swoje oprzemy na pomiarach szybkości uruchamiania się oraz wczytywania plików książek. Test wykonamy za pomocą stopera w telefonie, który widzicie. Przejdźmy więc do testów i rozpocznijmy test uruchamiania się czytnika. Test wystartował. Jak widzicie, czytnik uruchomił się w około 25 sekund. Jest to według mnie dobry wynik ze względu na to, że czytnik bootuje stworzoną na jego potrzeby dystrybucję Linuxa, gdyż jest to urządzenie oparte na Linuxie i wydaje mi się, że około 25 sekund przy 200 MHz armowym procesorze to całkiem dobry wynik. Przejdźmy do kolejnego testu, którym tym razem jest prędkość wczytywania się książek. Na początek przetestujemy dedykowaną książkę systemu eClicto. Będą to Plewy na wietrze Anny Brzezińskiej. Jest to książka zabezpieczona poprzez zabezpieczenie DRM. Sprawdźmy więc, jaka będzie prędkość wczytania się wspomnianej książki. Czytnik zaczął wczytywać książkę. Jak widzicie, czytnik wczytał książkę w około 16 sekund. Według mnie osobiście nie jest to rewelacyjny wynik. Książki powinny wczytywać się poniżej, przynajmniej według mojej oceny, poniżej 5 sekund. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z plikiem zabezpieczonym DRM. Jest to plik pochodzący z księgarni eClicto. W związku z tym może to mieć, zabezpieczenie może mieć wpływ na szybkość wczytywania się tego pliku.
Tym razem przeprowadzimy test prędkości wczytywania się niezabezpieczonych plików w formacie EPUB. Pliki te znajdziemy w podmenu dokumenty. Skorzystamy też z polskiej klasyki dostarczonej razem z czytnikiem eClicto. Tak, myślę, że za benchmark prędkości wczytywania się tych plików posłuży nam hrabia Fredro. Hrabia Fredro, jak widzimy, jest w podwójnym katalogu, dlatego jeszcze raz przeprowadzimy start stopera. 3, 2, 1, start. Jak widzicie, hrabia Fredro nie zawiódł nas i wczytał się w tempie poniżej 6 sekund. To jest akurat dobry wynik. Nieporównywalnie lepszy w stosunku co do zabezpieczonego pliku DRM. Akceptowalny, tak przynajmniej uważam. I na koniec ostatni test. Będzie to test prędkości wczytywania się plików w formacie PDF. Skorzystamy z Isaaca Asimowa i jego fundacji, którą, jak niektórzy z Was wiedzą, ostatnio czytałem. I otóż plik PDF wczytał się w czasie 5 sekund. Jest to również akceptowalny wynik i tutaj też nie ma większych zastrzeżeń. Jak więc mogliśmy się przekonać, eClicto generalnie ma pewne problemy z plikami zabezpieczonymi. I to by było na tyle w teście wydajności eClicto. Zapraszam na kolejne testy czytnika.